Czekaj, nie chcę. O nie, popatrzyłem na Endermana! O nie, zginę! Nie, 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 nie.
Weź to nagrywaj.
<laughs> Nagrywam to! Boże, fail życia, fail odcinka. <laughs>
To nie jest fart. Kurwa, Edek się na mnie e, ogólnie nie, nie, już mnie nie lubi, pomocy. O, mniam, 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 pyszna zupka.
Właśnie, zapomniałam jeść. Czekaj.
Ty się następnie do chałupy.
Dobra, zabijemy.
Dobra, ty go bij, ja tu siedzę.
<laughs> Dzięki!
<laughs>
O, dobra.
Dobra.
Mamy, mamy fail od...
Chodź tu, Edek!
Jest!
A, twoja, twoja perła.
Pół serca!
Masz perłę? Sztos.
No i pół serca.
Dobra, to chodźmy się teraz normalnie przywitać.
Czekaj. Nie, jeszcze nie wy.
Masz tu zupę.
<laughs> Nie, ja to zostawię, ja to wstawię.
Kuźwa, nawet się nie przywitaliśmy i się i na Zedek zabił, prawie zabił. Niesamowite. Szkielet tu jest jeszcze.
Dobra.
Czekaj, tu jest twój simp. O, nie, nie ma.
Dobra, dobra. A więc cześć.
<coughs> No.
A więc cześć moi kochani, jestem Kyra, a to jest kolejny odcinek na moim kanale i pierwszy po długiej przerwie i to był super wstęp.
Ale dobra. Ale zaczynamy. Tak, dokładnie.
I ze mną jest chleb.
Z tej strony...
Przywitaj się.
Tak, jestem chleb, inaczej zwany jako Sam Bread.
Tak. Albo mój kuzyn.
No, także... Cześć, cześć. Tak, twój kuzyn.
Dokładnie.
Chleb, chleb jest kuzynem Kyra Crazy Girl.
Mia... Tak.
Niesamowite, jak do tego doszło?
Nie. No, w ogóle w odcinku miał jeszcze <laughs> wystąpić Miko, ale niestety się nie wyrobił, więc następny odcinek będzie z nim.
<laughs>
A trzeci postaram się już zrobić z...
Te.
A trzeci postaram się zrobić już z... No, z chłopakami ogólnie. Razem już. Także no.
Dobra, to robimy ciekawego.
O, matko. Ja pierdzielę, <laughs> to było piękne.
Czekaj chwilę, łodzie zrobię.
A się zastanawiałam, czy Enderman mnie nie wychyci. A stwierdziłam, nie, nie. Ale szczerze, tak, i jesteśmy, właśnie zapomniałam powiedzieć, jesteśmy na serwerze CandyMc.
Dobra, gdzie idziemy, Kyra Crazy Girl?
Bardzo polecam, najlepszy survival.
Tak. Za którego to nagrywanie wcale ci nie zapłacili, nie?
Nie płacą mi.
O krówki.
<laughs> Boże, co
Chodźcie, chodźcie. Gdzie tu? To no, skóra na książki będzie.
No ważne. Eee, co to jeszcze miałam mówić? Nie, ale naprawdę teraz ja się tak zachwycam tym serwerem. To jest, patrzcie te drzewa, jak to pięknie wszystko wygląda. Ja się tym tak jaram. To jest tak ładne. To jest masakra. Ty idziesz tam za mną, czy co ty robisz?
Krowy zabij. Mam siedem skóry.
O, ja sobie też pozabijam.
Będzie, będzie na książki.
Ja się ja wiem, że na moich modach to ja nawet nie mogę sobie tej <clears throat> skóry dropnąć z krów.
Tylko muszę skądś inąć brać.
To nie, to, to na te, na krowy i ogólnie na te wszystkie zwierzęta, to weź sobie siekierę, jakieś choćby kamienną i wszystkim kryta sprzedawaj, nie?
Nie mam siekier. Nie, nie chcę. Ale jest coś, a tu ładnie, fajnie. Ale nie będę tu mieszkać, sobie znajdę jakiś inny dom. Inne miejsce na dom. W ogóle zginęłam poza odcinkiem dwa razy.
Możesz znaleźć w grzybie. Tak, zginęła dwa razy. Raz z własnej głupoty, dosłownie cof cofnęła się w tył, patrząc się na mnie, ale drugi raz to ją szkielet zepchał.
Dokładnie.
Podobnie ja umarłem za pierwszym razem.
Hehe. Ty tu jesteś.
Ale bym prawie, ale prawie przeżyłem.
Hehe.
W sensie nie, ja wybudowałem taką platformę e, wieżę i wbudowałem tam jeden taki klocek jakby po środku.
Prawie.
Jak już dobieram się do tego szkieleta e, i tego.
Prawie czyni... Au! Propos szkieleta. Nie! Na główkę! No, kurde, nie udało się.
I tego.
Owca!
I prawie go i spadłem wraz z tym szkieletem na tym, e, na ten klocek, co tam go postawiłem po środku, bo e, zombiak pewnie spchał szkieleta. O, cześć. Cholera, bije jakbym się siekierą. E, no i w sumie prawie się mi się udało.
Prawie, a prawie czyni wielką różnicę.
A poza tym,
No. Ej, nie, ej, ale fajny te, fajnie teraz wygląda ten generator świata, naprawdę się postarano tutaj.
tak, niewiele. Właściwie te drzewa to one były kustomizowane, tak.
Mi się to strasznie jara.
Jakbyście chciała ściąć takie całe drzewo, to byliście zostali. Taką prawdę.
No mi się podoba, super.
Ale w sumie zamieszkać w koronie takiego drzewa albo w środku takiego grzyba. Czy jest on pusty? Nie, on jest pełny w środku.
Nie, to jest pełna.
Można zamieszkać w środku.
Musiałabym sobie całe wydrążyć. A myślę właśnie, czy się zastanawiam.
To by w... to w sumie nawet lepiej by było.
No, spoko by było. Właśnie myślę. A nie chcę.
Bierzesz je czy nie?
Co?
Chcesz te świnie?
Nie, wiesz to. Nie mam miejsca i tak. W ogóle fajna segregacja ekwipunku, tylko nie pamiętam, jak się to zrobi.
Ok.
Dobra, e, nieważne.
O, kolejny Edu.
W ogóle sorki za plumkającego Discorda, ale mam odpalonego.
Da Dobra, ja lecę na... Ja lecę się klepać tetkiem.
To idź, ja już nie chcę. Ja podziękuję, ja idę zwiedzańsko.
Chodź tu. Kyra, pomóż.
Idę z... O, ho, ho, ho. Pierw idę się klepać, potem pomóż, no.
<laughs> Kyra! Kyra! Masz tam metka.
Czy ty zginąłeś?
Trochę zdenerwowanego. Umarło mnie tak po, poklepał po pleckach.
Brawo.
Tak, Kyra.
O! I teraz ja mam twoją głowę, powiedzmy. <laughs> Tak, teraz ja mam twoją głowę, haha.
Tak, ja mam wciąż twoje dwie głowy. A ja wciąż mam twoje dwie głowy.
Cio. Cicho.
<laughs> No, kolekcjonuję głow jej głowy ogólnie.
Dobra, mam o połowę mniej. Mam o połowę mniej. Kurde, nie popatrzyłam sobie, kiedy zaczęłam odcinek nagrywać. Dobra, uznajmy, że pięć minut temu.
Ty akceptujesz to teleportowanie się, czy co? Czy co robisz? Bo tam wysłałem ci zaproszenie do teleportu.
Akceptuję i patrzyłam się na ten, na godzinę.
Choć w sumie fajnie, że umarłem, bo w tym momencie wstawimy sobie stejki się smażyły.
Że jest git.
Okej. Spoko. Ale to jest fajny teren. W ogóle mój render distance jest taki mały.
Fajn, tak, fajna teren, dokładnie.
Nie. Czekaj, sobie zwiększę render distance w sumie. Bo wcześniej miałam lagi, bo to na spawnie, a teraz mam ładnie.
I kombu... Idź.
Co?
Ile trzciny, dawaj mi ją!
Idź!
Dawaj, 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 dawaj.
Boże, ja to skisnę na tym odcinku, nie? Pierwszy odcinek, ale wow, ile tego się respi, fajnie.
Dawaj, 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 no, mam trzcinę.
No i widzicie, co zadałam, nawet się nie wcięli.
Przyda się na książkę.
Ja żartuję.
Chodź, chodź tu, trzcinę mam dla ciebie, imbecylu.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Oto najpierw marudzisz, że się z tobą nie podzielę, a potem nie chcesz trzciny.
Śmieję się.
Baba, no.
Dobra, i tak. Kaktus, ale u nich kaktusy ładnie wyglądają moje kwiatki. Dobra. Mm. W ogóle, kurde, ja się miałam... A nie, to się zapytam po odcinku. No! Jaki żul! Jezu! <laughs> Co za menel! Jakie chamstwo w ogóle! O, dobra, zniszczyło się. <laughs> Hehe, to moje. Au! Au!
<laughs> Zabiję cię kaktusami.
<laughs> Dobra, ja stąd spadam.
<laughs> Ile masz już serduszek? Tak, jest jak, ty można kogoś tak gracza zabić, bez jaj.
Eee, mama... Gdzie?
I główkę zdobyć.
<laughs> Mamy ten, poz... jednego nie mam tylko. Jedziesz, to ty robisz, się zgubił. Dobra, nie, to nie. Wow, bym się wpierdzieliła w ciebie.
Dobra, ja cię znajdę, chłopie.
Jaki chłopie?
Chłopie. Gdzie jesteś?
Ale to... Jak tu jest ładnie! Tak, ja jarająca się y, terenem w Minecraft.
Po prostu nie wiem.
Jezu, kiedy ja ostatnio grałam na czystym Minecrafcie, boże.
Dobra, po, pozwól, że się do ciebie tepnę, a ty zaakceptujesz moje zaproszenie.
Tu jestem!
Weź zaakceptuj.
Tu jestem! Tu! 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 Tu!
Nie widzę, mam tylko pięć render distance, a widzę cię rzeczywiście.
Tu! Boże!
Jak, jak ty się szybko gubisz, weź się pilnuj, chłopie.
Boże, jest dziesięć! <laughs> Jest! Kto tu się gubi? Nie, no. Dobra. Chodź. Co ty?
W sumie można kogoś tych zabić kaktusami, bez jaj.
Ej, ale ładny tu jest teren, naprawdę.
Tak, ja chcę iść pierwszy.
Jak, jak na pustynię, to w końcu to, to, to naprawdę ładnie wygląda. O, podróżnik jeden, super. W ogóle na tym, na tym serii postaram się więcej coś zwiedzać. E, niż tylko... <clears throat> Lol, lewitujące piaski!
Twój dom.
<gasps> Czekaj. Muszę. O. A! Nie! Przestań! Ała! Ała! No, co?
O.
Mm.
Weź sobie tę trzcinę, przyda ci się na papier.
O, kanion. Nie, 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 dzięki. Znajdę sobie, znajdę sobie.
Czekaj, czekaj na mnie trzcinę, trzcinę sobie wezmę.
Okej. Kurde, pasowałoby sobie jak się...
Padłeś w ten kanion, no szkoda.
<laughs> To kuźwa dzięki.
Jak, jaki fajny kanion. Taki przydatny.
Tak. Ale fajne drzewka. Fajne. Ej, nie, naprawdę ten świat jest mega, mi się podoba. W ogóle idę od... Nie wiem, gdzie ja jestem od spawnu i w sumie dobrze. Wy też, wy, wy, nie, wy nie musicie wiedzieć, widzowie.
Im dalej, tym lepiej.
<laughs> Tak.
On ma w to tonę trzciny, zje w sobie.
Ja się boję, że ty mnie zakaktusujesz znowu.
Zakaktusuje, jak będziesz A F K, to cię zakaktusuje na śmierć. Mówię od kaktusu i przy okazji wyniszczę tobie tego.
A skąd wiesz, że mnie zakaktusujesz? A skąd wiesz, że mnie zakaktusujesz na śmierć?
Albo zakaktusuję kogoś innego na śmierć.
A skąd wiesz, że nie wyjdę z serwera, ha? A?
No nie wiem właśnie.
<laughs> Potem się tepniesz do domku i tyle będzie.
Tak.
Nie, ja szukam jakiegoś ładnego terenu, takiego zielonego, nie pustyni. Ale to jest fajnie zrobione, że to jest pustynia.
Pustynia jest... Pustynia też ma zielone walory, dajmy na to kaktus.
Ładnie wygląda. No. I drzewka, co poniegdzie, naprawdę to ładnie wygląda. Jezu, ja się taki jaram.
Ty weź nie biegaj, weź nie biegaj, bo głód marnuje. Po cholerę tę zupę robiłaś.
Mm.
Żeby ją marnować? Chyba będzie szkielet, to wtedy biegaj.
Tak.
To jednak szkielet może być troszkę zabójczy.
O nie, posegregowałam sobie to. Czekaj. No przestań!
<laughs>
Boże, jak on chce mojej śmierci, to masakra. Ale w sumie śmierć to jakby była nie, nie, nie najedzona, to też jest jakiś ten, jakieś <laughs> źródło pożywienia.
A czemu biegniesz? Nie biegaj!
Kurde.
Krutniku. Chodź.
Mam jeszcze enderperłę w sumie. <laughs>
Masz enderperłę, tak. Albo się zabić. Będziesz miała pół serduszka.
Hmm.
Albo jak będziesz miała półtora serduszka, wrzucisz ją i ładujesz się w kaktus.
No. Gdzie? Eee, szukam jakichś fajnych terenów. Może w sumie myślę, czy by się na drzewie nie osiedlić? Jakieś takie ładne, wielkie bym znalazła. Wcześniej znaleźliśmy fajne, tylko że niestety zginęłam. Zostałam z panem i zginęłam. Ty też zginąłeś? I się już tam nie dostaliśmy. Nie, ja stąd nie idę. No mówię, że stąd nie idę. Okej, bo ja chcę sobie... No, to jest super, że tu creepery w ogóle nie wybuchają aż tak. Ła, kurde. Włosy. Kurde, obcięłam sobie włosy w ogóle o połowę i teraz sobie je e, drapią po tym, <laughs> po, po, po szyi.
Krzywo. Krzywo to obcięła.
Nie, drapią mnie po prostu, bo mnie kłują. Muszę mi troszeczkę dłuższe urosnąć. Ale ogólnie to fajne. Ja się... Nie wiem czemu, ale się jaram, że sobie włosy psy obcinałam. Nie czy obcięłam? Mama mi obcięła. No weź przestań z tymi kaktusami. <laughs> Ja pierdzielę.
Absolutnie nie wiem, o co ci chodzi, słuchaj. Ja się zachowuję jak cywilizowany człowiek, a ty mnie oskarżasz o jakieś kaktusiarstwo.
Boże, idę stąd. <laughs> Dokładnie. Ale nie, szczerze, naprawdę ja się jaram tym wszystkim i jaram się tym. Tu, o. Oj, zabiłam rybkę. <laughs> Nie! Nie! Najgorsze gówno!
Zombie mały. Jaki, jaki słodziek?
Najgorsze gówno.
Wsiadaj na łodzie, jedzie, płyniemy. Wsiadaj na łodzie.
O nie! Dwa!
Wsiadaj na łodzie.
No.
Szybko. Pa, pa, pa. Jedziemy.
Okej.
Mogłaś, mogłabyś w tym momencie dodać muzykę z D V W i nazwać.
<laughs> Nie, ja nie umiem montować film. Mikołaj umie, ja nie umiem.
Nie można pić zupek.
No, bo się jedzie. Dopiero jakbyś stanął, to wtedy. Kurde, chciało się znowu leść w noc.
Czekaj, stanę sobie i spróbuję zupkę wypić.
Daleko jeszcze do dnia, proszę. Tak daleko.
O.
<laughs> A, z...
Czekaj, pojedzie, popłyniemy gdzieś dalej łodzią może, będzie szybciej.
A okej.
Może znajdziemy jakąś piramidę.
Okay. O ja pierdzielę, i tego tam jest.
Tylko czekaj chwilę, muszę sobie tu eku ogarnąć.
Złotajstwo.
Czekaj, ogarnę. Kurde. Czaczki. Eee, ogarnę sobie i zaraz.
Mhm.
O, oj, to mam więcej zup.
Po co mi nasiona? Nie chcę nasion. Wełnę w sumie zostaw, to zostaw.
Płynie. D V W.
Dobra, na razie zostawię to, co mam przy sobie.
Dobra, wyś, wysiadka, koniec.
Koniec przejażdżki. Tu się burzy, tam się pali, proszę wycieczki, idziemy dalej.
Koniec wyjazdki, dokładnie. Te.
Dokładnie. Jest kolejna woda, to jest coraz więcej wody, tam jest creeper, ja nie chcę do creepera. <clears throat>
Creepery nie wybuch. Ej, tu jest chyba otwarty zbiornik.
No co?
Siadaj.
No. Płyń!
D V W, param, pa, pa,
<laughs>
param.
Deja vu, at the speed, the space before fire on the street. Na, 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 na.
Dora świat poznaje. Jej!
Say what?
Poznajemy dzisiaj pustynię.
Nie, weź, nie.
<laughs>
Proszę, cringe. Proszę, zero cringe na odcinek. Ej, tam coś jest! Co to jest?
Cywilizacja. O cholera.
Ale to się tak res...
Chodźmy zniszczyć... Chodźmy zniszczyć komuś domek.
Ale to się tak respi, czy to jest trzy?
Nie, to ktoś pewnie wybudował. Chodźmy kogoś od... To musi być czyjś. Chodźmy kogoś odwiedzić.
A! Nie, nie, creeper! Ale kurde, zapominam, że...
Zignoruj. Ty, marchewka.
Tak, tu ktoś chyba mieszka.
A nie, ja sobie to ukradnę wszystko.
Wow, to jest jakieś... Kurde, się pogubiłam.
Wandalizm.
Wow, ej, to jest ładne. Podoba mi się. Nie wiem, to się respira.
Tak.
Nie, to nie jest... To jest kot!
A to czyli ktoś tu musiał być.
Nie, to nie jest czyjeś, nie wiesz.
A ja, ja komuś, ja komuś ukradłem.
Nie.
Zombiaka wpuściłaś, ja tu chłop wieśniaka ma. Mądra jesteś! Zabij go teraz.
A!
Jak cię zabiję, to iks de.
Nie!
Cześć wieśniok.
To nie jest czyjeś. Gracze tak w taki sposób gracze układają itemy? O, sorry, ziom.
A, no, to nie, to jest struktura.
Ej, nie, to jest wieśniaków.
Tak, to jest wioska. O, łóżko, ja idę spać, chodź ze mną i spać.
Tak, bo ten...
Albo sobie łóżko ukradnę. Jestem biedny, nie mam łóżka.
Lol. Tak można, ciekawe, nie mam nawet miejsca.
Uuu, emeraldy. Wcale ich teraz nie ukradnę. Jakie dobre chlebo, jakie dobre ziemniaki.
Nie, to nie jest... O matko, ile zombie przed drzwiami.
Jom, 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 jom.
Nie, to jest wioska, to nie jest czyjeś mieszkanie.
Dobra, nas jakieś zagłupie zombie obchodzą. No tak, to jest wioska. To jest wioska najwyraźniej. Masz rację. Serio. Nie wpuszczaj nikogo, bo...
Mi się wydaje, że na serio to jest wioska.
Nie wpuszczaj nikogo, bo kradnę. Jak skończę kraść, to wtedy.
Ja, ja zrobiłam paty, żeby zabić zombie.
Grabię w... Grab... Grabię w pięć. Ja to ogólnie kradnę wszystko jak leci.
A ja sobie...
Założę potężną farmę, farmę ziemniaków.
No w sumie sobie wezmę, tego nie chcę. Zostawię to, zostawię.
No ogólnie to...
Nie, to oddaj!
Ty weź, weź, dam, dam ci po połowie. Masz tu to, to i to ci wyrzuci po połowie.
O, masno. Przyda się. Na sto procent. Kurde, ja przyzwyczajona do modów R-ką chcę sobie ekwipunek czyścić.
Czekaj, zupki tu wsadzę, bo skoro i tak już nie są jakoś ultra potrzebne, bo zapychają tylko slot.
Czekaj, ile mam czternaście jabłek, chleb. Ej, spoko. Spoko to jest. Jakie tu są hordy zombie?
Wyszłaś już?
Nie. A to jest masakra hordy zombie.
Ja wychodzę, ja wyszedłem, mnie to nie obchodzi. Cześć, cześć.
Ja też da. Ej, ale fajne! Tego się spodziewałam, że takie coś będzie.
Ty, ognisko można ukraść.
E!
Ja idę ognisko ukraść.
O! Marchewka. Daj marchewkę.
A nie, to była sliktacza.
Chcę marchewkę.
Kuźwa.
Chcę rybę, chcę marchewkę.
To se pozbieraj, jest tu gdzieś na ziemi. Czekaj, bo tam mnie coś zgwałci.
<laughs> Tak, pełna kultura na moim odcinku, dokładnie.
Tak.
Kurde. Nie, na serio, na moim... Nie, to jest... To jest... To jest robione pod fany, pod zabaw...
To się za moment ktoś coś mnie przytuli na śmierć. Jesteśmy family friendly.
Nie.
A jak...
Moje odcinki nie są...
Słuchajcie, bo Kyra jest niby teraz taka family friendly, a jakbyście ją słyszeli prywatnie, jak czasem się drze, to, to, już by, to już by mogła na spokojnie iść na C D A content robić. Zajebisty.
<laughs> Tak, ja i moje piękne darcie ryja. <laughs>
Tak.
Tak, ci co słyszeli, to wie.
Zaprezentowała, aczkolwiek jestem zbyt kulturalny.
Tak, tak, dokładnie.
W ogóle tarczy nie używam. Przyzwyczaiłem się do klepania bez tarczy. Bez, do klepy bez tarczy.
X D. A, dobra, chodźmy. O, dzień się robi super. E, chodźmy w jakieś jeszcze dalej, żeby to... Ej, nie, ale ja się tak jaram tym terenem.
Jeszcze dalej.
Ej, nie.
O, kompostownik, nie wiem po co mi to.
Możemy mieć.
Ciebie tam zamknąć.
Spierdzielaj, nie ma takiej opcji. O Boże, aż mi się przypomniała. Nie powiem tego. <laughs> Na odcinku tego nie powiem.
Co ci się takiego przypomniało?
Nie, na odcinku tego nie powiem. To, ja to powiem poza odcinkiem. <laughs> Jak mi przypomnisz!
Dobra.
Boże, ile za mną jest mobów! Tak wszystkie mnie uwielbiacie, wiem o tym, ja jest tuś. Tylko szkoda, że ja was nie.
Bo ona jest najlepsza, bo Kyra Crazy Girl to najlepsza youtuberka w Polsce. Cholera, trzy pająki, cztery, pięć, pięć pajacy mnie goni pomocy.
No właśnie, to mnie goniło!
Gdzie jesteś?
O, nie wiem, gdzieś poszło.
Dobra, szybkie R. Widzę cię.
Ach.
Nie, nie, to był, to, a nie, myślałem, że to ty, a to jest koń. W sumie podobno jesteście.
Dzięki!
Kurde, mnie od konia już nie rozróżnia.
Cholera, gacie mi padły, za moment umieram.
Dziękuję.
No co, a co, jesteś ci, a co, jesteś koniem, że nie można cię od konia rozróżniać? No dobra. Jesteś końka i tak.
Nie jestem końtek.
<laughs>
Nie jestem koniem.
Gdzie jesteś?
O, dobra, pobijcie się, dwa szkielety, fight.
Dobra.
Dobra, ja, ja patrzę, która wygra.
Dobra, ja, ja...
Ta się jara, ta se nie trafiła.
Dobra,
Dobra, już wiem, która wygra, a teraz ją trzeba zabić.
Dobra, a więc tak, ogólnie to nie mam spodni, klata mi. Żelazny hełm to jest takie...
A ja mam wszystko jeszcze. <laughs>
<laughs> Ale ty w ogóle nic nie robisz.
Nie, nie. Dzięki, dobra, idę.
Gdzie jesteś w ogóle, bo cię zgu zgubiłem cię.
<laughs> Daleko.
Proszę, przyjmij, proszę przyjmij moje zaproszenie do teleportacji.
No i patrzę, pierw mnie wyzywa, a potem czeka na teleportację. I pierw mnie
Nie wyzywam cię, sama się... Nie wyzywam cię, sama się zwyzywałaś.
Wcale nie. To nieprawda.
Te. Czekaj, mam łodzie, nie wiem, po jaką cholerę mo się moczysz.
To nieprawda. Na odcinku jest nagranie. Na odcinku jest nagrane. W sumie wyszło na to samo.
Powiedziałem tylko, że... że te...
Albo nawet i dla mnie szybciej.
Powiedziałem tylko tak, że widziałem konia, myślałem, że to ty, a to był koń. Ty powiedziałeś, dlaczego mnie porównujesz do konia.
<laughs> Śmieję się. No właśnie. Nie jestem koniem.
No. No i się porównała do konia.
O! Kurde, już mam zwinność na czterdziestym piątym poziomie, jak to się stało.
Ja mam dwa emeraldy, mogę dać.
Bogactwo.
Ale nie dam.
<gasps>
Dzięki temu, dzięki temu emeraldom zniszczę całą gospodarkę ludzi.
Czekaj, bo... Coś widzę. Wow. Wow. Jeszcze raz wow.
Ty, chodźmy, chodźmy do dżungli. Papugi można znaleźć. Mam, mam nasionka jakieś, to można papugi.
O matko, ale to super.
Mam dwa nasionka. Ty, czekaj, czekaj na mnie, to jest dżungla. Po, pozbieram sobie tylko te, na ża, ża, ziarna.
Kokobinsy? O właśnie, też sobie. O, delfin.
Tak.
O, delfinek. Też chcę kokobinsy.
O.
Też chcę kokobinsy.
Ile mam ziarnów?
O, jest kokobinsy.
Mam trzy ziarnów. Mam nadzieję, że mi wystarczy, bo inaczej będę zły jak tak.
Będą na ciastka. Będę robić ciastka.
Co?
Będę robić ciastka w Minecraft.
Po co?
Będę sprzedawać.
Po co ci ciastka?
<laughs> To będzie deal.
Ty, a daj, a daj ciastko swojej papudze, to urośnie.
Chyba umrze, chciałaś powiedzieć.
Będzie spaszona.
Nie jestem taka durna.
No, urośnie na śmierć, nie?
Ty. Yy, dobra, mam sześć. Wystarczy mi nawet. <clears throat> Ej, ale to jest naprawdę super. Nie wiem, czy sobie tu nie... Nie, nie, nie w sumie. Ej, myślę, czy by sobie nie zamieszkać. Chociaż nie, bo nie wiem. Hmm. <laughs> Chociaż nie, bo nie wiem. <laughs>
A, a mam osiem.
Ja bo jest zmęczony.
Osiem wystarczy.
Chociaż nie, bo nie wiem. Hmm.
Gdzie jesteś? Bo cię zaraz zgubiłem w tej dżungli. Fantastycznie.
Tu! Na drzewie! Tu! Na drzewie, na drzewie, na drzewie. Tu, tu, o, tu, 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 tu.
A, widzę, że rzeczywiście jesteś.
No. Ej, nie, ale Candy M C naprawdę każdy...
Pierwsza papuga, jaką spotkamy, będzie twoja.
Y, nie mam nasion. Y, ale szczerze, CandyMc naprawdę z tego, z edycji na edycję jest coraz bardziej upgrade'owany i to jest super.
Ma grzyby.
Polecam najbardziej na świecie ten serwer. Najlepszy tak dla mnie w całym świecie. To jest... <laughs> Nie wiem, co ja teraz powiedziałam, jakoś namąciłam zapewne, ale trudno. Ale wiecie, o co chodzi, no. Zium! Ale se trafiła. Gin za to. Y, trafiłam sobie. Jest dobrze.
Czas budować dream.
Kiedy zbudować dream?
Ty, bez jaj, udało mi się walnąć wiadro łodzią.
O, zostałam żarłokiem. <laughs>
Super.
Tak.
O, Marcelik umarł. Ty, rybok!
F. Taki rybu.
Tam jest rybok! Chodź, pokażę ci roboka. Dawaj, dawaj rybok. O, ryboki, więcej ryboków.
No widzę rybę. Widzę.
Rybok.
<laughs>
Rybok! Rybok! Masz wiadro? Trzeba ryboka złapać.
Nie mam wiadra, ale mam cztery te, cztery żelaza.
Kop żelazo, fast. Czekaj, postawię crafting, zrobisz mi wiadro, proszę.
Dobra.
Oj.
To co bym mogła wyrzucić, bo nie mam <clears throat> mięsa.
Ej. Tak, ja crafting postawię. Zrób mi wiadro.
Dobra.
Takie piękne, jedno. Ja chcę ryboka.
Proszę.
Pięknie. Lecę po ryboka, Z W.
Masz, noni. W ogóle moje e, liście mogą wyglądać trochę dziwnie, gdyż e, sobie ustawiałam grafikę.
Pam, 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 para, pa, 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 pa. Mam. Mam ryboka. Będę walił wiadro z rybą.
Super. Brawo.
Mam, mam ryboka. Patrz to, jakie piękne.
<laughs> No. Kurde, ja stwierdzę, że po odcinku dalej będę szukała e, miejsca na domek, chociaż to jest naprawdę całkiem zacne, ale wątpię, czy by mi się chciało.
To, to czemu się tu nie wybudujesz?
Nie, bo myślę, żeby na samej górze się wybudować jakieś tego właśnie drzewa, ale stwierdzam, że mi się nie chce, bo potem bym musiała tam włazić, a nie miałabym zielonego pojęcia, jak tam włazić.
To lina, liany teraz ogarniesz tam rzeczy i liany.
No właśnie wiem, ale <clears throat> na szczyt, no to albo drabinkami, albo schody by sobie jakieś ładne machnęła, albo coś, ale znając mnie, to ja to bardziej jest, no, czy, czy, czy to brzydziej wyglądać będzie? Nie będzie, bo to jakbym bym ogarnęła, ale chcę jeszcze poszukać jakiegoś takiego ładnego, płaskiego terenu. A czy płaskiego, takiej góry, bo ja chcę na jakiejś górze mieszkać właśnie, nie wiem czemu upośledzenie. Albo na górze, albo w górze.
Jesteś upośledzona, może dlatego. Siadaj na łódź.
No to też. <laughs>
Dawaj, płyniemy tam dalej. Pam, para, pam, pam.
No, no czekaj.
No, dawaj tam dalej płyniemy. To stoję na łodzi. Siadaj szybko, zanim pojadę.
No dobra, teraz jest git.
Jedź, jedziemy. Para, pa, pa, para, pa.
Teraz jest git. Nice.
Książę rybok.
No zostaw ty ryby.
Kurwa, ryboka wyrzuciłem zamiast steków. Ja pierdzielę. Rybok! Nie! Dawaj ryboka. Gdzie rybok?
Kolejny fail odcinek.
No wysiadaj. Ja nie wiem, typować mi się nie chce.
Rybok! U- ukradli mi ryboka.
Jak...
Jeszcze mi ścięło i chyba mi wywali Minecrafta.
No nie. Dobra, i tak za...
Bo Optifine mi się zesrał.
I tak w sumie... No.
A nie, mam ryboka w ekwipunku, nieważne.
<laughs> I tak będziemy kończyć odcinek.
To chociaż tyle.
Ej, ty umierasz.
Czekajcie chwilę. Czekaj, nie umieram.
Umierasz!
Spację trzymam.
Nie umierasz. Umarłeś. Nie umarłeś. Eh.
A.
A u siebie co robisz?
Eee, Minecraft mi się wysypuje. Bo, bo Optifine szlag trafił. Odkąd zainstalowałem dwa pieprzone teksturpaki.
Aha.
Polecam.
A ja mam ładny tekst. Hej, mam teraz dwie twoje głowy.
E, An Anna Jagiellońska.
Ha, ha.
Hi, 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 hi.
No i widzisz?
Polecam, Anna Jagiellońska.
<laughs> Polecam, Magda Gessler.
Optifine.
<laughs> Dobra, kończę ten odcinek. Bo w sumie pasowałoby. O lol, widzę pod wodą.
A ile, ile niby trwa ten odcinek już?
No, około pół godziny już. Taki pierwszy w sumie po długiej przerwie.
I tak będzie właściwie.
Z CandyMc w sumie nawet jak nie będzie dłuższy, to się nic nie stanie, nie? Mi to tam... Ja się ucieszę. <clears throat> Lubię, lubię długie odcinki robić. Ej, nie, ale ten odcinek to jest super. Mam nadzieję, że mi się nagrał.
Dobra, Minecrafta ogólnie mi wykrzaczyło.
A ja się zbagowałam w łódce. Dobra, moi kochani, ja kończę ten odcinek.
To ją wysiądź.
Więc do następnych odcinków trzymajcie się. Elo i bye. Pożegnaj się.
Czego żegnajcie.
Dokładnie. <laughs>